Witam serdecznie w kolejnym odcinku. I tutaj w tym odcinku poruszymy parę spraw. Przede wszystkim chciałbym troszeczkę opowiedzieć, podsumować Turcję. Bardzo mi się podobało, super kraj, przyjaźni ludzie, naprawdę mega dużo rzeczy do robienia. Mam nadzieję, że Wam się podobały te nasze zmagania. Wydaje mi się, że też można było troszeczkę ten czas lepiej spożytkować, bo przez ostatnie ponad 2 tygodnie, jak montowałem dla Was wszystkie te filmy, to zauważyłem jedną rzecz, że coś tu nie gra, że coś tutaj nie pasuje, a tą sprawą jest alkohol. I wydaje mi się, że bez tego alkoholu można by było więcej porobić, więcej nagrać, naprawdę lepiej by to wyglądało, bo w niektórych momentach już troszeczkę człowiek tych piw za dużo wypił i tak dalej. I teraz wpadłem na taki pomysł, może to jest najlepszy pomysł w moim życiu, żeby po prostu przez najbliższe 52 tygodnie, czyli jest to rok czasu, po prostu nie pić alkoholu w ogóle. Bo zazwyczaj w moim życiu ten alkohol zawsze jakoś istniał, czy to wiecie, w sobotę i tak dalej, czy tam na wolnym się gdzieś tam na tygodniu z kimś człowiek spotkał, zawsze ten alkohol był. No i wiadomo, drugiego dnia już człowiek jest inny, troszeczkę jakieś te cele i tak dalej zawsze uciekały i tego się nie robiło. Także chciałbym Was zaprosić tutaj na te moje wyzwanie. Będzie to na pewno ciekawe i tak dalej. A najbardziej jestem ciekaw tego, jak po prostu przez ten rok czasu zmieni się moje życie bez tego alkoholu. Także zapraszam Was na ten mój rejs. Także trzymajcie kciuki. Tyle. Mamy piątek, 10 maj. Co będziemy dzisiaj robić? Wykupiłem sobie dietę taką na 2,5 tysiąca kalorii. I właśnie będziemy jechać do sklepu, kupić właśnie produkty na najbliższe 2 dni. Tak sobie w diecie ustaliłem, że 2 dni pod rząd mam te same śniadanie, obiad i kolację. W tym obiad 2 razy to samo, także na łatwiznę, żeby sobie ugotować raz i mieć na te 2 dni.
I jak ja sobie to wymyśliłem, co piątek, nie co piątek, co sobotę rano będziemy się ważyli. I tam jakieś tam proste pomiary, jakaś obwód brzucha, jakaś klatki, biceps, może udo. No i oczywiście wagę. I to będzie co sobotę rano robione. No i tak sobie wymyśliłem, żeby po prostu nagrywać nie tylko tą siłownię i dietę, tylko przez cały tydzień takie po prostu taki vlog, co tu się u mnie dzieje, jak to wygląda. Będzie na pewno dużo jakichś wycieczek. Chciałbym tak pokazać Wam, co robię. No i dotarłem na miejsce, sklep jest za mną. Już Wam pokazuję listę zakupów. Nie wiem, czy cokolwiek widać, no ale to idziemy kupić razy dwa. A jeszcze fajny samochód, jakieś stare Volvo. Dobry kolor. Dobra, idziemy. Jak widzicie, tyle wyszło za zakupy. To jest na 2 dni. Tyle, że jeszcze tutaj mamy bez kurczaka, bo kurczaka się nie opłaca w marketach kupować i jedziemy do Turasa. No to tak jak mówiłem w Turcji o tych marketach, że wszystko mają na dworzu, to tutaj też sobie zobaczyć.
Oh, 2 kilo kipfilet. Zwei, ja. No i jest 6,50 za kilogram, czyli całkiem dobra cena. Wziąłem 2,5 kilo. Prosiłem o 2, ale chłopu się narzuciło więcej. No i tyle w temacie. Jedziemy w sumie do domu i coś tam porobimy ciekawego może. Na razie. Chcę się jeszcze troszeczkę tylko odnieść do tej diety, że ja to nie będę w 100% jej przestrzegał, bo wiem, że to się u mnie na pewno nie sprawdzi. Myślę, że takie 70% to będzie fajna sprawa, bo gdzieś wyjść na miasto i nie zjeść czegoś innego, czy czasem na jakiegoś hamburgera. A w następnym tygodniu przyjdzie mi rozpisany plan treningowy i bardziej się skupię na treningach, na jakimś cardio, niż na tej diecie. Nie o to chodzi, żeby sobie cały czas odmawiać wszystkiego. No i tyle. Wracam do domu, coś tam podziałam na komputerze. Jeszcze się przejdę do sklepu sobie kupić coś do picia, bo nic nie kupiłem. No i tam się wezmę za ten ostatni odcinek, bo to będziecie za 2 dni go oglądać. Znaczy wy go już obejrzeliście, no ale za 2 dni u mnie w czasie rzeczywistym będzie dodany ten ostatni. Dzień dobry, mamy 11 maja, sobotę rano. Jakoś mi się już wczoraj nie chciało gotować, to dzisiaj z rana tutaj lecimy z tematem. Lecą posiłki z diety. Ja sobie tutaj piję kawkę. Dokładnie mamy godzinę 5:55. No i miały być pomiary, ale nie chce mi się mierzyć teraz wszystkiego, także sprawdzimy tylko moją wagę. Mamy 92,3 setki. Jestem po pracy, właśnie wyszedłem ze sklepu. Robiłem takie małe zakupy. Kupiłem sobie popcorn i Pepsi Max. Tylko takie Pepsi. Nie wiem, czy to jest dostępne w Polsce. Taka bez kofeiny jeszcze, bo zazwyczaj jak normalne Pepsi Max piłem, czy tam Colę Zero wieczorami, czy tam w nocy człowiek się przebudził i sobie wypił, to zazwyczaj potem nie mógł usnąć, a tutaj od jakiegoś czasu dostępna jest taka opcja, że można kupić taką kolę, czy tam Pepsi też bez kofeiny. Także super sprawa. A czemu kupiłem popcorn i tak dalej? I to Pepsi, bo dzisiaj mamy Eurowizję. A ja tam sobie lubię to obejrzeć, to tam sobie pochrupę tego popcornu trochę, kolą popiję i będzie fajnie. A wy oglądaliście Eurowizję, bo to już jak ten odcinek będzie, to już będzie po. Moim faworytem jest Francja. Spodobała mi się ta piosenka i teraz wam tylko jeszcze tak nagram, jak tutaj troszeczkę moje miasto wygląda. Także w sumie do zobaczenia jutro. Na razie. Dzień dobry. Mamy kolejny dzień. Jest niedziela. Wczoraj była ta Eurowizja, człowiek obejrzał. Prawie tam do wpół do drugiej tam się przy telewizorze siedziało. Mój faworyt trzecie miejsce, także nawet trafiłem. Co jest? Jestem już po śniadaniu, jest około godziny 10:30. Nie spodziewałem się nigdy, żeby owsianka z gruszką była taka dobra. Naprawdę mi posmakowało. Kurde, w ogóle to gruszkę to ostatni raz jadłem. Może, nie wiem, nawet nie pamiętam kiedy, może z 10 lat do tyłu, coś takiego. No i teraz idę na siłownię, znaczy idę najpierw po auto. Tak jak mówiłem, zabieram Was na wycieczkę. Przede mną 10 km, pogoda piękna, trochę wieje, oby nie wiało jak będę wracał, bo już będzie troszeczkę człowiek zmęczony. A tak wygląda przejazd kolejowy w Holandii.
Jeszcze 14 minut jesteśmy u celu, czyli tak naprawdę jesteśmy w połowie drogi. Trzeba nawyki zmieniać. Najlepiej od najmniejszych. Co tu nie przejedzie się? Mam nadzieję, że się uda, bo misterny plan, no niestety będzie figa z makiem. Nie, dobra, już się przestraszyłem, że się nie przejedzie. Także luks, jedziemy dalej. Holenderska wieś. Mi się zawsze podobają te domy tutaj. A najlepsze to jest właśnie ta opcja, że nie ma tych płotów. Tam w oddali mamy wiatrak. Wiadomo, Holandia to słynie z wiatraków. W każdym ma zadbany trawnik. No kurczę, jaram się tym bardzo. Choć te domki takie nie ma co porównywać do polskich, bo są raczej takie skromne, małe, ale za to klimatyczne. Jestem właśnie ciekaw, czy będzie bardzo dużo ludzi na plaży, nad tą wodą i tak dalej. Ale już widzę, że troszeczkę samochodów jest, młodzież szaleje na skuterach. Muszę się troszeczkę zorientować, którędy teraz trochę jechać, bo tutaj porobili nową ścieżkę rowerową. A ludzi, jak widać, pełno rowerów. Widzę, plażują, opalają się, pewnie grilla palą. Kurde, jadę na taką miejscówkę, co jest takie, powiedzmy, molo, taki mostek, z którego ludzie, szczególnie młodzież, skacze na główkę. I pokażę wam, jaka tu jest czysta woda. Grilla czuć. Są i kamperowcy. A my tutaj od tej strony drugiej się wbijemy. No w tym roku już taka woda czysta jak zawsze nie jest. Nie wiem czemu. Zawsze to było widać dno i tak dalej. I stąd młodzież zawsze skacze na główkę. Chyba nawet będą skakać. Ja to bym się bał. Ja nigdy nie lubiłem takich rzeczy. Tak to właśnie wygląda. Zaraz jakieś spokojne miejsce sobie znajdę, żeby sobie siąść. Ciekawe, czy będą skakać.
Duiken? Ik ga niet duiken. Is het koud? Nee, hè? De eerste keer wel heel erg. De tweede keer een beetje, derde keer niet meer.
Skoczyła jedna dziewczyna, nie, chłopak do wody. Dobra, idę znaleźć jakąś miejscówkę, żeby sobie siąść i żeby kawki się napić, bo sobie wziąłem w termosie. Kurde, sporo ludzi, muszę się chyba przedostać na drugą stronę, ale śmiało idziemy, może znajdę jakieś fajne miejsce tam dalej, przy drzewkach. Znalazłem taką spokojniejszą część plaży, taką na trawce. A ja sobie kawkę leję. Tylko taką sobie zrobiłem chłodniejszą, bo ja to takiej gorącej typowo nie lubię. No i kaweczka, zaraz ciasteczko. I można sobie, kurde, chillować. A mówiłem właśnie o takim czymś. Cebulka. O. Cebulka. Kawka. Można sobie chillować. No i czas wracać do domu. Wygrzałem się na słoneczku, kawka wypita, poleżałem, na pewno naładowałem baterię. Teraz sobie jadę tak naokoło już. Ludzi tu już jest mało, tu jest o wiele spokojniej, no ale tu już nie ma dostępu do wody, tak jak z tamtej strony. A tutaj mamy taką drogę, na którą będę się kierował. Tutaj jeszcze raz sobie spójrzcie, jak to wygląda. A kiedyś, dawno temu, chciałem tu przejechać przez ten rów taki, nie? Tylko było więcej liści, bo to było na jesieni. I chciałem rowerem przejechać. Przednie koło mi wpadło, no i zrobiłem fikołek. Taka anegdota i ta droga podobała z tymi drzewami. Jest klimatycznie.
Dawno człowiek na rowerze nie był i zapomniał, jak to fajnie jest. Sobie jedziesz, patrzysz na spokojnie, zwiedzasz, oglądasz tutaj okolice, nikt ci nie przeszkadza. No oczywiście jak się jedzie samemu, bo to czasem jak się na rower weźmie jakąś gadułę, to tylko gada całą drogę i nic nie możesz się wyciszyć. A ja lubię się na rowerze właśnie tak wyciszyć.
11, 4 minuty 50 sekund.
Trzeba uważać, bo kiedyś skręcałem w lewo i mnie samochód przejechał. Tu nic nie widać.
Pomiar 13, 3 minuty 40 sekund.
Dobra.
Szybkość okrążenia 16,3.
Udało się. Prawa wolna. Lewa. Lecimy dalej. A ogólnie to teraz jedziemy wzdłuż rzeki IJssel i jedziemy wałem przeciwpowodziowym. Także tutaj z każdej strony jest, że tak powiem, niżej. No takim wzniesieniem jedziemy. Kurde, pod wiatr i tak dalej się dziewczyna wybrała na tej dyskorolce. Kurde. Dobra jest. Zarąbiście się cieszę, że się udało zrobić tą wycieczkę. Kolejny udany dzień. Halo, dzień dobry. Witam w kolejnym dniu. Właśnie skończyłem trening, taki szybki, bo troszeczkę mało czasu. Oczywiście ugotowane. Wczoraj, kurczę, bardzo późno skończyłem pracę, bo już o 12, dopiero o 12 byłem już w domu. A dopiero jutro coś będzie się działo, bo mam wolne, także zapraszam do oglądania. Na razie. Dzień doberek, dzień doberek. Kolejny dzień.
Kurczę, mamy środę, piękna pogoda. Ja już po treningu, dzisiaj zrobiłem taki pierwszy trening właśnie po tym nowym planie, co mam rozpisany. Ale wy w następnym odcinku zobaczycie, jak wygląda ten trening. Tam wam postaram się w jakiś sposób to przedstawić, nagrać. Zeszło mi ponad półtorej godziny. Kurczę, ale ja nie robiłem jeszcze żadnego cardio. Dlatego nie wiem, jak mi czas dzisiaj pozwoli, bo dzisiaj troszeczkę, o Jezus kochany, mi kamerka poleciała, no ale kurde, widzę, że cały czas mnie trzyma, nie? <laughs> W kadrze. Dobra, jeszcze raz. Także widzimy się przy komputerze. Ja tu próbuję coś działać, ale naprawdę mam taki bałagan. Tutaj muszę wszystko, kurczę, pousuwać. Tutaj kurczaczek dochodzi, znaczy jeszcze damy mu 10 minut, warzywka, ryż sobie tutaj bulgocze. Tak. Dobra. Tutaj zawsze chodzą ludzie, a tu kawałek elewacji się oderwało. Mogło komuś na głowę spaść. Kurczę, no, jaka dziwna sprawa. No i byłem na tej kawie. A wiadomo, do kawy to zazwyczaj jakiś sernik, jakieś ciasto, coś na słodkiego. Ja sobie nic nie wziąłem, ale tak wracam teraz do domu. No ale tak patrzę na prawo akurat. No i jest ta Lamini, czyli taka sieciówka holenderska takich cukierni i oni też mają lody. No i sobie wziąłem mój ulubiony smak. Zgadnijcie, jaki to jest smak. Bardzo dziękuję, że ze mną wytrzymujecie, bo tam trochę osób ogląda. Tyle. Mamy czwartek, około godziny 23. Jestem po pracy. A co to znaczy? To znaczy to, że jest już cały tydzień za mną tego mojego challenge'u. Jestem super zadowolony z siebie, bo naprawdę, kurczę, jakoś gładko mi to przeszło, poszło. Cały, kurczę, żeby nic nie przejechało. Cały tydzień była dieta, były jakieś tam treningi i przede wszystkim zero alkoholu. Jestem, jeszcze raz powiem, z siebie bardzo dumny. Dziękuję, że wytrwaliście do tego momentu. No i zapraszam na kolejne odcinki, bo na pewno będzie dużo się działo, będzie ciekawych treści też na pewno dużo. A co mi zostało? Życzyć Wam dobrej i spokojnej nocy. Na razie, miłego.